Siema wam, tu Banshee z GTA 3. Tutaj się widzimy po prostu po długiej przerwie na tym kanale. Przepraszam przede wszystkim, bo nie napisałem, że taka przerwa będzie, ale można się było spodziewać, bo po prostu Pick-up, jak i inne tego typu gry po prostu wymarły. No, powiem to otwarcie, no nie ma już żadnego aktualizacji, nie ma już żadnych nowości, nie ma już nic ciekawego. A to, co teraz widzicie, to gra o wózkach widłowych. Nie wiem, po co to nagrywam, w sumie, żebyście po prostu mieli co oglądać. Będziemy po prostu zbierali na lepsze silniki, bo jak widzicie, tutaj mamy jakąś 1.5, to tutaj nam daje słabe osiągi. No i jak wbijemy siódmy poziom, to będziemy tutaj mieli wózkowe rodeo. Nie wiem, o co szczerze chodzi z tym trybem, ale chyba to wyścigi jakieś. No więc zaczynajmy. No więc jesteśmy w naszym super wózku. Tak ono to wygląda. Butla z tyłu, elegancki wóz. Więc dzisiaj dostaliśmy od naszego prywaciarza zlecenie, aby tutaj na 2 cm sześcienne przewieźć łódkę jego. Dobra. No więc po prostu sobie wchodzimy tutaj. Elegancko wjeżdżamy. Wypierniczamy mu to tu. Niech się utopi tą łódką. Chyba to coś ten nie przyjęło nam tego zamówienia, nie? Czekajcie jeszcze raz. Cofnę, cofnę trochę. Ojej. Dobra, dobrze. Teraz tak, muszę zaparkować wózek. No i w sumie tak trzeba będzie robić aż do siódmego levelu, no. Jak na razie to wygląda mozolnie, bo mamy słaby wózek, naprawdę. Ja nie wiem, o co z tym rodeo chodzi, szczerze zapomniałem. Co by tu powiedzieć, dziś sobie zrobimy jeszcze po prostu ten poziom, żeby was tu nie zanudzać. A myślę, że w następnym odcinku po prostu sobie... Mocny ten wózek. Aha, bo to taki pojedynczy kontener, myślę, to cały. W następnym odcinku myślę, widzowie, że... Ojej! Troszkę się tutaj nam przewrócił, prawie. W następnym odcinku myślę, że będziemy sobie jeszcze silniki odblokowywali. Myślę, że te rodeo zrobimy. Nie wiem, może takie wyścigi będą czy coś. W każdym razie ten silnik, co tutaj mamy aktualnie w tej tutaj wózku. W tym tutaj wózku, no fajnie mówię. No to jest po prostu słaby. No i po prostu chcemy silnik lepszy, no.
Tylko tutaj teraz trzeba odpowiednio. Te kamery cofania nie pomagają już czasem tutaj. No w sumie fajna praca, zastanowię się nad taką. Będę sobie tak jeździł. Do klubu Real Madryt. Dobra. Nie wiem, gdzie z tym mam zajechać w sumie. Aha, tutaj, dobra, spoko. Tak tym... Ja bym nawet nie dostał licencji na ten wózek, jakbym tak jeździł, ale spoko. Ma być szybko. Dobra, jeszcze bliżej, okej. No i w sumie to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że w tym wózkowym rodeo się spotkamy w następnym odcinku. Choć jeszcze nie, choć jeszcze na silnik będziemy coś tam kombinowali, jakiś tuning tego wózka. Coś takiego. Siemka.